Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na rozkład miesięczny na luty dwa tysiące dwudziesty drugi dla Skorpiona. Rozkład wzbogaciłam również o takie elementy astrologiczne dobrych i gorszych dni. A dzisiejszy rozkład to będzie rozkład Wy kontra świat. Wy, wasza sytuacja i wpływy zewnętrzne. Skorpion. Jakaś droga nowa. Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Skorpion, Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Wy i wasza sytuacja. Wpływy z zewnątrz. Rozwój sytuacji. Wpływy z zewnątrz. Wynik. I co to, co łączy tę sytuację? <clears throat> Drogie Skorpiony, sytuacja wygląda tak, że wy będziecie tutaj, jest na pewno taka ognista energia działania, silnej woli i wygląda na to, że wy jesteście, wy chcecie pracować w grupie, nie chcecie rezygnować jakby z obecnych działań, dobrze się czujecie w tej pracy, w której jesteście, lubicie te relacje z ludźmi, czujecie się wygodnie w pracy, czujecie się wygodnie tu, gdzie jesteście, jeżeli chodzi o ten aspekt finansowy. Też wpływy z zewnątrz są, są, są bardzo dobre, bo generalnie to, co robicie, ma szansę jakby odnieść sukces. Także te wpływy, które, które, które będą płynęły ze świata zewnętrznego w porównaniu z tym, co czujecie, one są bardzo dobre, jeżeli chodzi o aspekty związane z życiem zawodowym. Praca w grupie, praca taka wspólna na, na jakiś jeden cel, a świat będzie właśnie Was w, w tym bardzo wspierał w lutym. Jeżeli chodzi o rozwój sytuacji, to w lutym możecie mieć jakiś, jakieś pole do wyboru, będziecie się zastanawiać nad nad jakimiś takimi, to, to, to jest okres wyborów, takiego niezdecydowania troszeczkę. I odnoszę wrażenie, że może to dotyczyć spraw rodzinnych, dlatego że to, co wpływa na wasze działania z zewnątrz, jest energią mm, takiego współdziałania, twórczego wysiłku, ale rodzinnego. E, więc, więc być może to działanie takie, te, te, to, co odczujecie z zewnątrz, będzie ściśle powiązane z rodziną i będzie was skłaniało do tego, żeby te decyzje podejmować z rodziną, albo będzie nastawione na rodzinę, natomiast wy poczujecie wewnątrz, że, że, że za duży wybór. Za, za duży wybór, nie jesteście zdecydowani jeszcze na razie. Być może tu chodzi o jakieś takie, wydaje mi się, plany co do wspólnego spędzania czasu, albo jakichś podróży, albo co, związane z, ta, z rozrywką. Mam wrażenie, że to, e, to roztargnienie takie na zasadzie z, z, e, jakby roztrwonienia energii na różne elementy będzie być może dotyczyło właśnie tych aspektów rodzinnych, bo te wpływy z zewnątrz będą dotyczyły rodziny. I albo będziecie musieli, że tak powiem, manewrować wieloma rzeczami naraz, albo naprawdę nie będziecie wiedzieli, od czego na przykład zacząć. To jest duży wybór, to jest duży jakiś, jakieś pole wyboru, gdzie nie będziecie umieli się decydować. Natomiast wynik sytuacji w lutym to jest taki spokój, spokój w działaniu, harmonia w pracy. Taka, usiądziecie na miejscu, będziecie spokojni, będziecie, myślę, spokojni o strefę finansową. Macie tutaj aż dwie królowe, bo macie królowe jakby w swoich wewnętrznych przekonaniach, w swoim wewnętrznej, wewnętrznym działaniu i myśleniu. Macie królową buław, natomiast wpływy z zewnątrz, jakie macie, macie królową, przepraszam, królową monet. Królowa monet, ona mówi o takim czasie, kiedy cieszysz się stabilizacją. Więc te dwie królowe mogą wskazywać na to, że wy będziecie się czuli w lutym dosyć stabilnie i nie będziecie się martwili o finanse. One będą, wy będziecie się czuły pewnie, będziecie miały takie wrażenie, drogie skorpiony, że, że robicie swoje, robicie to systematycznie, robicie to takim, z takim zaufaniem do własnych możliwości, a świat wam daje możliwości zarobkowania i wykorzystania właśnie tego elementu waszego doświadczenia. Więc Analizując wasze roztargnienie, pracę w grupie, to poczucie, bo to wewnętrzne wasze poczucia będą dotyczyły pracy w grupie, to roztargnienie być może będzie dotyczyło gdzieś tylko spraw rodzinnych, natomiast jakby wynik całego lutego jest taki, że, że ta stabilizacja jest, nie będziecie zbytnio musieli martwić się o, o jakieś problematyczne kwestie, bo wy macie tutaj ogromne zaufanie do własnego doświadczenia, do zarządzania różnymi sprawami, również życiem domowym, a świat wam daje takie możliwości właśnie działania. Będziecie się czuli, że spełniacie się w pracy, będziecie się czuli, że musicie zająć się tym, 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 tymi obowiązkami, te, te, ten feeling taki tego, tych wpływów ze świata zewnętrznego właśnie będzie na działanie. A to, co wam, to, z czego jeszcze możecie skorzystać w tym miesiącu, to jest, to jest stabilizacja finansowa. Na pewno nie, tu, tutaj nie ma takiego, takich obaw, jeżeli chodzi o finanse. To, co łączy te dwa elementy, to, to jest efekt y, również monet, bo tutaj mamy dziewiątkę monet. To jest stabilizacja. Jeżeli będziecie czuli tą stabilizację, być może właśnie wykorzystacie na wspólne spędzanie czasu z rodziną, chociaż wy troszeczkę będziecie roztrwonieni, będziecie roztrwaniać tą energię, jeżeli chodzi o te sprawy rodzinne, nie będziecie mogli, mogli się zdecydować. Mnie wydaje się, że może to dotyczyć jakich, jakiejś podróży i w rodzinie po prostu nie będziecie mogli się zdecydować, gdzie, gdzie ruszyć, gdzie ruszyć albo co zrobić. Albo będziecie mieli po prostu w domu takich obowiązków dosyć, dosyć sporo, że nie będziecie wiedzieli, w co palce włożyć, natomiast to będzie ogólnie bardzo dobra, pozytywna energia, bo to jest pełnia uczuć, pełnia szczęścia, a może ona wiązać się z jakimiś wydatkami, na które będzie was stać, bo to będą założenia z góry takie zaplanowane, ale takie, na które możecie sobie pozwolić, bo los, jeżeli chodzi o finanse, wam będzie sprzyjał i w tych działaniach was, wam będzie sprzyjał. Jeżeli chodzi o takie elementy astrologiczne, które dla was przygotowałam, to generalnie ten rok jest dla was bardzo ważny, drogie skorpiony, bo wy musicie się zastanowić na pewno, co zakończyć, co odpuścić, ewentualnie co, jakby będziecie się zastanawiać nad tym, co po sobie pozostawić swoim bliskim, bo w, w waszym, w waszym znaku zodiaku w zasadzie Jowisz już od stycznia do maja będzie się manifestował w taki sposób, że Znajomi Wam mogą bardzo pomóc w wyborach albo mogą Was wesprzeć w jakichś działaniach, więc myślę, że Wy tą jowiszową taką energię poszerzania różnych wpływów, poszerzania różnych umiejętności, poszerzania być może takich, takich działań związanych z, z rodziną, być może inwestycja w rodzinę, w dzieci, albo jakaś, jakieś podróże, jakieś takie rozwijanie takich, e, takich wspólnych doświadczeń jest dla Was korzystne. Właśnie od, od stycznia do maja Jowisz będzie Wam sprzyjał. Także mm, korzystajcie z tego, y, na ile możecie. A zobaczmy jeszcze, co będzie, y, jaka będzie Wasza rada anielska i takie przesłanie, przesłanie Waszych opiekunów duchowych. Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Przesłanie anielskie dla Was jest ciekawe, dlatego że pojawił mi się tutaj anioł, który wspiera rodzinę. Być może jakaś e, szczęśliwa zmiana albo mm, być może ktoś nowy, jakiś nowy członek rodziny się może pojawić. To jest przesłanie anielskie dla Was. Jeżeli pragniecie zajść w ciążę, to uda Wam się. Jeżeli nie pragniecie albo nie planujecie, może bardziej nie planujecie, no to być może okazać się, że, że, jakiś, że, że, że może się pojawić, um, pojawić jakaś okoliczność, która sprawi, że zajdziecie w ciążę, jeżeli jesteście kobietami. Natomiast jeżeli jesteście, nie jesteście jakby w tej sferze powiększania rodziny, nie myślicie o tym, albo nie planujecie, albo po prostu um, um, jesteście mężczyznami, bądź płcią, którą bliżej nie, nie możemy określić, z wielkim uszanowaniem, to może się okazać, że po prostu będziecie skupieni bardzo na rodzinie. I ten element rodzinny będzie dla Was bardzo istotny i ta opieka rodzinna będzie z Wami. Kolejna rada dla Was, skorpiony, luty dwa tysiące dwudziesty drugi.
Tu jest taka energia właśnie rozproszenia na różne elementy. Będziecie bardzo zainteresowani różnymi rzeczami, począwszy od sztuki, skończywszy na, nie wiem, być może polityce. To jest takie, takie bardzo szerokie spektrum waszego zainteresowania. I wasza rada jest, żeby korzystać z tego, co, z tego, co możecie, rozwijać się ewentualnie na różnych takich płaszczyznach albo czerpać radość z różnych dziedzin życia. Znaleźć taki właśnie czas również na, na takie miłe spędzanie czasu, niezależnie od dziedziny. Ale to są też takie pokazane uzdolnienia artystyczne. Być może w was są jakieś uzdolnienia artystyczne, które w was drzemią. Jeżeli tak, to korzystajcie z nich. Ja, drogie skorpiony, życzę wam um, właśnie, żeby, żebyście tą energię rodzinną poczuli, um, bo widać, że ona jest tutaj, mocno się manifestuje w lutym u was. Um, I żeby ten element takiego właśnie wewnętrznego, materialnego spokoju u was gościła, żebyście ją poczuli. No i generalnie, żebyście, jeżeli nadarzy się taki moment pojawienia się nowego członka w rodzinie, to mam nadzieję, że poczujecie ogromną radość. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmach.